Adam i jego przyjaciółka Magda od lat byli pasjonatami eksploracji opuszczonych miejsc. Bieszczady przyciągały ich swym surowym urokiem, legendami i tajemnicami, które krążyły wśród mieszkańców. Słyszeli wiele historii o dawnych wsiach, które zniknęły z map po drugiej wojnie światowej. Jednym z takich miejsc była wieś Krywa. To tam według lokalnych opowieści znajdowała się chata, w której miała mieszkać tajemnicza kobieta. Ludzie mówili, że ktokolwiek zobaczy światło w jej oknie po zmroku, już nigdy nie wraca. Serio w to wierzysz? Magda rzuciła Adamowi sceptyczne spojrzenie, pakując do plecaka latarkę i butelkę wody. Oczywiście, że nie, ale nie zaszkodzi sprawdzić, prawda? Uśmiech Adama był pewny siebie, ale w głębi duszy czuł ekscytację pomieszaną z lekkim niepokojem. Postanowili wyruszyć o wczesnym świcie. Droga do Krywego prowadziła przez gęste lasy i łąki, które niegdyś były uprawiane przez dawnych mieszkańców. Minęli ruiny starej cerkwi, wciąż emanującej tajemniczym, niemal duchowym urokiem. Kiedy dotarli do miejsca, gdzie według mapy powinny znajdować się tylko resztki dawnych domostw, Adam zauważył coś, czego nie powinno tam być. Magda, widzisz to? Wskazał palcem w stronę leśnej polany. Między drzewami stała chata, niezniszczona, z zamkniętymi okiennicami i dachem, który wyglądał, jakby dopiero co został pokryty nowymi gontami. Powietrze wokół zdawało się ciężkie, a las, dotąd rozbrzmiewający dźwiękami ptaków i szumu drzew, nagle zamarł. To nie ma prawa tutaj być. Magda ściszyła głos. Sprawdźmy to. Adam zrobił krok w stronę drzwi. Gdy tylko położył dłoń na klamce, zimny dreszcz przebiegł mu po plecach. Drzwi uchyliły się bez najmniejszego oporu, jakby ktoś właśnie na nich czekał. W środku panował półmrok, drewniane meble, stary piec, kilka krzeseł i stół nakryty obrusem, na którym stała miska z wodą. W rogu pokoju znajdowało się wielkie lustro, całkowicie pokryte kurzem. Na ścianach wisiały pożółkłe fotografie przedstawiające rodzinę. Kobietę, mężczyznę i dziewczynkę. Magda podeszła bliżej do jednej z fotografii. To musi być ta rodzina, o której słyszeliśmy, ale dlaczego to wszystko jest tak dobrze zachowane? Nie wiem, ale mam dziwne wrażenie, że ktoś tu jeszcze jest. Adam spojrzał w stronę lustra, w którym na moment zdawało mu się, że dostrzegł cień. Nagle w chatce rozległo się ciche skrzypienie podłogi. Oboje zesztywnieli. Ktoś tu jest! Magda szepnęła, chwytając Adama za rękaw. Cisza, tylko bicie ich serc i ledwie słyszalny oddech. Nagle drzwi na drugim końcu izby uchyliły się z lekkim trzaskiem. W progu stała kobieta w długiej sukni, o pustym spojrzeniu i bladym licu. Jej usta drgnęły, jakby próbowała coś powiedzieć. Czekam na niego. Wyszeptała, a jej głos zabrzmiał jak echo niesione przez wiatr. Adam i Magda spojrzeli po sobie przerażeni. Kim był ten, na kogo czekała i co stanie się, jeśli nie znajdą odpowiedzi na czas? Magda zrobiła ostrożny krok do przodu. Serce waliło jej w piersi, ale nie mogła powstrzymać ciekawości.
Na kogo czekasz? Zapytała cicho. Kobieta spojrzała na nią pustymi oczami, po czym uniosła rękę i wskazała na lustro w kącie pokoju. Adam podszedł do niego powoli. W tafli szkła odbijało się wnętrze chaty, ale coś było nie tak. W lustrze widział siebie i Magdę. Ale była tam też trzecia postać. Wysoki mężczyzna w ciemnym płaszczu stał tuż za nimi. Magda! Głos Adama był ledwie słyszalny. Nie jesteśmy tu sami. Zanim zdążyła odpowiedzieć, światło w chacie zadrżało, a drzwi trzasnęły z hukiem. Powietrze wypełnił chłód, jakby nagle znaleźli się w środku zimy. On wraca! Kobieta wyszeptała, a jej sylwetka zaczęła się rozpływać w powietrzu. Magda i Adam rzucili się do wyjścia, ale drzwi były zamknięte. W lustrze postać mężczyzny zaczęła się poruszać, jego oczy zapłonęły bladym światłem. Musicie dokończyć jego historię, inaczej nigdy stąd nie wyjdziecie. Usłyszeli głos kobiety, choć jej już nie było. Jego historię? Magda spojrzała na Adama. Musimy dowiedzieć się, kim był i dlaczego tu wrócił. Odpowiedział, sięgając po stary, zakurzony dziennik leżący na stole. Adam otworzył dziennik. Na jego stronach zapisane były chaotyczne notatki. Wspomnienia o mężczyźnie, który kiedyś zamieszkiwał chatę. Był to dawny osadnik, który zaginął bez śladu. Ostatnie słowa brzmiały: Jestem tu. Nie pozwolę im odejść. W tym momencie lustro pękło z ogłuszającym hukiem. Mężczyzna z lustra wyszedł z niego w pełnej postaci. Jego twarz była wykrzywiona w upiornym uśmiechu, a oczy płonęły białym blaskiem. Adam i Magda krzyknęli, ale dźwięk ich głosów zanikł w ciemności. Ściany chaty zaczęły drgać. Drewno trzeszczało, jakby coś wypełzało z wnętrza budynku. Chata zapadała się w nicość, a oni czuli, jak ich ciała stają się lekkie. Rozmywają się, giną. O świcie na polanie nie było śladu po chacie, tylko wśród drzew w starej tafli wody odbijały się dwie nowe twarze, puste, bez wyrazu, uwięzione na zawsze.